Kelnerka o niebieskich oczach obsłużyła go jak każdego innego, nie wiedząc, że był bogatym przedsiębiorcą. To, co stało się później, zostawi cię bez słów. Zasubskrybuj kanał i zanim zaczniemy historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego słuchania. Zofia Kowalczyk wzięła głęboki oddech i odgarnęła dłonią kilka pasm włosów, które uciekły spod ciasno związanej spinki. Przed nią zwisały koralikowe zasłony wejścia do kawiarnia Słoneczna Księga, miejsca, które znała lepiej niż własne mieszkanie. Ubrana w szary, perfekcyjnie wyprasowany uniform i przypięty z dumą srebrny brosz w kształcie liścia klonu, przestąpiła próg lokalu, gdzie spędzała większość swoich poranków w milczącej obserwacji i uprzejmej czujności. W myślach powtórzyła sobie jak mantrę słowa, które z biegiem lat wyryły się w niej jak rytuał przed wejściem na scenę. Uśmiechnij się, bądź uprzejma. Spraw, by każdy czuł się wyjątkowo. Wciąż czuła echo ostatnich linijek Tokarczuk, które czytała w tramwaju, teraz jednak wymieniła plecak pełen literatury na skórzany notatnik i weszła w rolę kelnerki, słuchaczki, niemego świadka codzienności innych. Wnętrze kawiarni miało coś z teatralnej scenografii. Wszystko było dokładnie na swoim miejscu. Jasne drewno, niskie regały z książkami, niewielkie stoliki z marmurowymi blatami i krzesła z kutego żelaza. Po prawej stronie stara szafa, grająca cicho, wygrywała nowoczesne interpretacje Chopina. Po lewej, na czarnej tablicy, wypisane były kredą dzisiejsze specjały. Zapach świeżo mielonej kawy mieszał się z nutą belgijskiej czekolady i domowego ciasta. Każdy detal był znany Zofii jak mapa. Rysa na ladzie, skrzypiąca deska przy trzecim stoliku, niewidoczny dla oka cień nad listwą. O siódmej piętnaście weszła pierwsza klientka, pani Jadwiga Wójcik. Siwe włosy spięte były w misterny kok, a kolorowe bordowo-szare rajstopy nadawały jej figlarny charakter. Bez słowa skierowała się do swojego zwyczajowego miejsca, tuż obok gabloty z ciastami. Jej wzrok padł na Zofię, która już szykowała zamówienie. Dzień dobry, pani Jadwigo. Rogalik z powidłami śliwkowymi już czeka. Śmietanka ekstra również? Zapytała, uśmiechając się zgodnie ze scenariuszem, ale z odrobiną prawdziwego ciepła. Jak zawsze, kochanie, odparła starsza kobieta, a jej oczy rozbłysły nieco ciepłem, które trudno było nazwać tylko wdzięcznością. Zofia zrozumiała bez słów. Była tu kimś więcej niż tylko obsługą. W chwili, gdy wracała z porcelanową filiżanką, poczuła, jak coś w niej drgnęło. Intuicja, jakby powietrze zgęstniało. Od drzwi dobiegły ciche szepty. Natalia Wiśniewska, jej współpracowniczka, nachyliła się ku niej z wyrazem czegoś pomiędzy ekscytacją a niepokojem.
Zofia, ktoś nowy właśnie wszedł. Mężczyzna. Garnitur, sylwetka jak wyciosana z granitu. Wygląda, jakby analizował wszystko, nie tylko zamawiał kawę. Zofia odwróciła wzrok, usiłując powstrzymać cień uśmiechu. Bywały tu osobliwości, ale ten opis miał coś z napięcia powieści detektywistycznej. I choć próbowała siebie przekonać, że to tylko kolejny klient, serce przyspieszyło. Zbliżyła się do stolika przy oknie, gdzie siedział mężczyzna. Jego wzrok wędrował po wnętrzu, ale nie jak turysty, raczej jak śledczego. Kiedy ich spojrzenia się spotkały, poczuła niemal fizycznie ciężar tej obserwacji. Dzień dobry. Jej głos brzmiał pewnie, choć dłoń lekko drżała. To pana pierwsza wizyta? Mogę w czymś pomóc? Mężczyzna zamknął kartę powoli, niemal z rytuałem, i spojrzał na nią. Uśmiech miał oszczędny, ale wyrafinowany. Dzień dobry. Jestem tu służbowo, ale o tym miejscu słyszałem więcej niż o większości biur. Zaufam pani gustowi. Proszę mnie zaskoczyć. Te słowa wybiły ją z rutyny jak zgrzyt niepasującej nuty w symfonii. Skinęła głową, odwróciła się na pięcie i niemal zbiegła do kuchni, czując, jak każda komórka w jej ciele reaguje na tę nietypową sytuację. Wybrała starannie. Omlet z kozim serem, świeżymi ziołami i pomidorkami koktajlowymi, kromkę chleba żytniego i kawałek szarlotki. Dokładnie taki zestaw, jaki sama zamówiłaby na dzień ważny, ale niechciany. Gdy wróciła, usłyszała, jak mężczyzna kończy rozmowę telefoniczną. Głos miał stanowczy, nie znosił sprzeciwu. Nie było mowy o przedłużeniu. Transport ma być dziś bez wyjątków. Kiedy zauważył jej obecność, odłożył telefon z opanowaniem, jakby jednym gestem odcinał się od świata interesów. Spojrzał na jej plakietkę i musnął ją palcem. Dziękuję, Zofio. Piotr Nowak. Przedstawił się, a jego uśmiech tym razem był nieco cieplejszy, bardziej ludzki. Zofia skinęła głową, lecz nie potrafiła jeszcze całkiem wrócić do siebie. Odszła, starając się nie patrzeć przez ramię, chociaż czuła, że jest obserwowana. Gdy zbierała naczynia z sąsiedniego stolika, dostrzegła coś dziwnego. Na drewnianej powierzchni leżała serwetka, złożona z przesadną starannością, a na niej rysunek wykonany kredowym ołówkiem znak. Zakręcona linia przypominająca starą literę z księgi gotyckiej. Niezwykłe. Nie pasowało do nikogo, ani do miejsca, ani do dnia. Bez słowa wsunęła serwetkę do kieszeni fartucha. Czuła, jak serce bije mocniej.
Kim był Piotr Nowak? Dlaczego zostawił symbol? Czy to przypadek, wiadomość, przestroga? Nie zdążyła dłużej się zastanowić. W drzwiach rozległ się delikatny dźwięk dzwoneczka. Ktoś wszedł. A kiedy Zofia uniosła wzrok, zobaczyła sylwetkę kobiety, której twarz przywołała wspomnienie sprzed lat. Zofia była już przy stoliku na zapleczu, kiedy wskazówki zegara zbliżyły się do dziewiątej. Przez ostatnie czterdzieści minut ślęczała nad zeszytem pełnym podkreśleń i odręcznych notatek. Analiza porównawcza między Schulzem a Calvino nie dawała jej spokoju. Tekst miał być gotowy do soboty, a myśli krążyły chaotycznie, rozproszone wydarzeniami wczorajszego dnia. W lewej kieszeni fartucha nadal tkwiła serwetka z tajemniczym znakiem. Przejechała po niej opuszkami palców, czując znów lekkie napięcie, choć próbowała się skupić. Gdy tylko rozległ się znajomy dźwięk dzwonka nad drzwiami, Natalia pojawiła się znikąd i niemal szeptem rzuciła. Znowu przyszedł. Bez garnituru tym razem. Zofia spojrzała mimowolnie ku wejściu. Mężczyzna w błękitnej lnianej koszuli, bez krawata, ale z tym samym spojrzeniem, uważnym, jakby badającym świat, zanim do niego dołączy. Gdy ich oczy się spotkały, lekko skinął głową, a kąciki jego ust uniosły się w niemal niezauważalnym uśmiechu. Dzień dobry, Zofio, powiedział spokojnie, z ciepłem w głosie, które zdawało się rozpraszać napięcie między nimi. Dzień dobry, panie Nowak. Głos Zofii był uprzejmy, ale coś w jej postawie było bardziej otwarte. Czy dziś coś innego? On nawet nie spojrzał do menu. Zamknął je, jakby już dawno podjął decyzję. Zaufam ci jak ostatnio, ale coś lżejszego, dobrze? Tym razem Zofia nie zawahała się ani sekundy. Jogurt naturalny z miodem leśnym, orzechami włoskimi i konfiturą z malin. Pasuje idealnie. Doskonały wybór. Skinął głową, jakby zapamiętywał nie tylko słowa, ale ton głosu, sposób, w jaki je wypowiadała. Wiesz, ten spokój, który masz, gdy coś polecasz, to rzadkie, prawdziwa pewność. Nie był to pierwszy raz, kiedy ktoś docenił jej dobór smaków, ale pierwszy raz, kiedy ktoś zauważył jej, nie tylko jej zdolność do obsługi. Poczuła coś dziwnego. Z jednej strony zawstydzenie, z drugiej radość. Uśmiechnęła się delikatnie. Robię, co mogę, odpowiedziała cicho, czując, jak serce wybija nowy rytm. A jak poszło na spotkaniu? Mówił pan, że ważna fuzja? Piotr westchnął, spojrzał gdzieś w bok, jakby nie chciał wracać myślami do sali konferencyjnej. Było intensywnie. Kończymy fuzję dwóch spółek. Mnóstwo formalności, napięcia. Ale chyba zaczynam tęsknić za czymś więcej niż paragrafy.
Po chwili ciszy dodał, tym razem nieco ciszej. Wczoraj wspomniałaś, że studiujesz literaturę. To mnie zaintrygowało. Masz ze sobą notatki? Chciałbym zobaczyć. Zofia zawahała się. Nikt wcześniej nie prosił, by zobaczyć jej zapiski. To było jej terytorium, miejsce wewnętrzne, osobiste. Ale coś w jego tonie, brak nacisku, tylko ciekawość, przekonało ją. Podała mu zeszyt otwarty na stronie z komentarzem o sklepach cynamonowych. Piotr przewracał kartki ostrożnie, niemal z czcią. Zatrzymywał się nad podkreśleniami, wczytywał się w notatki zapisane na marginesach. Fascynujące, szepnął w końcu. Jest tu precyzja i uczucie. Wiesz, co wybierasz. Masz instynkt czytelnika. Zofia nie odpowiedziała. Czuła, że każde słowo mogłoby zepsuć ten moment, który nagle przestał być tylko rozmową klienta z kelnerką. Czas się zwolnił. Między nimi zapanowała cisza, ale nie niezręczna, raczej spokojna, dająca przestrzeń. I tylko dźwięki filiżanek i łyżeczek z daleka przypominały, że są w kawiarni wśród innych. Kiedy Zofia zaczęła wstawać, by wrócić do obowiązków, Piotr sięgnął do kieszeni marynarki. Zanim pójdziesz, powiedział cicho. Wyciągnął niewielką kopertę z grubego, szorstkiego papieru. Podał ją bez słowa. Zofia otworzyła ją od razu. W środku był brelok, mały, wykonany z brązu w kształcie pióra. Drobny, ale ciężki, miał coś w sobie z talizmanu. Przesunęła palcami po jego powierzchni, odruchowo, z fascynacją. To pióro, zaczęła, na pamiątkę. Żebyś pamiętała, że myśli są jak ptaki, latają. Nie da się ich zatrzymać w klatce. Jego głos był spokojny, ale spojrzenie mówiło więcej niż słowa. Wzięła oddech. Chciała coś powiedzieć, podziękować, ale zanim zdążyła, Piotr dodał: Chciałbym, żebyś poszła dziś ze mną do biblioteki uniwersyteckiej. Nic zobowiązującego, po prostu wspólne odkrywanie. Zofia zawahała się. W jej wnętrzu ścierały się dwa głosy. Jeden szeptał, to nieprofesjonalne, granica została przekroczona. Drugi był cichszy, ale silniejszy. Zaufaj tej chwili. Spojrzała w jego oczy i zobaczyła nie flirt, nie grę, ale ciekawość, jaką znała z książek. Taką, która prowadziła bohaterów do odkryć. Zgoda, powiedziała cicho, niemal z niedowierzaniem. Kiedy Piotr wstał i sięgnął po płaszcz, a potem wyszedł, zostawiając za sobą ten sam zapach, który unosił się wokół niego od początku, coś z drewna, coś z lawendy.
Zofia wciąż ściskała brelok w dłoni. Mały, ale ciężki jak decyzja. Dopiero po chwili zauważyła coś jeszcze. Na stoliku, przy serwetniku, leżała druga koperta. Tym razem podpisana odręcznie. Tylko dla ciebie. Przeczytaj w domu. Nie otworzyła jej od razu. Pochyliła się, wzięła ją delikatnie i schowała do notatnika. Wiedziała już, że to nie był zwykły dzień. Zofia przyszła punktualnie. Siedziała przez kilka minut na przystanku, z kopertą od Piotra na kolanach, nie otwierając jej. W końcu schowała ją do torby i ruszyła szybkim krokiem ku wejściu głównemu biblioteki uniwersyteckiej. Serce biło nierówno, ale nogi niosły ją pewnie, jakby sama decyzja już zapadła wcześniej, poza jej świadomością. Piotr czekał na schodach, oparty o balustradę. Nie miał na sobie garnituru, tylko ciemnogranatowy płaszcz i spod niego wystająca lniana koszula. Pióro z brązu, to samo, które jej podarował, zwisało z kieszeni jego marynarki. Gdy ją dostrzegł, wyprostował się, jakby naprawdę nie był pewien, czy przyjdzie. Przyszłaś, wyszeptał z czymś w rodzaju ulgi. Uśmiech, który zagościł na jego twarzy, nie miał nic wspólnego z grzecznością. Był szczery, prawdziwy. Zofia skinęła głową, starając się zapanować nad głosem. Nie mogłam odmówić. To była prawda, choć do końca nie wiedziała dlaczego. Weszli po marmurowych schodach, które prowadziły do wielkiej hali wejściowej. Książki, regały, ciemne drewno, złocone litery na oprawach starych tomów. Wszystko zdawało się oddychać cichym majestatem. Zofia przeszła przez próg, jak przez granicę między światami. Piotr szedł powoli, dotykając drewnianych poręczy palcami, jakby każdy fragment tego miejsca był mu drogi. To mój azyl, powiedział cicho. Jedno z niewielu miejsc, w których potrafię oddychać naprawdę. Chciałem pokazać je komuś, kto czuje książki, nie tylko je czyta. Zofia nie odpowiedziała od razu. Patrzyła, jak jego spojrzenie błądzi po grzbietach starych tomów, jak jego dłoń zatrzymuje się na egzemplarzu Pan Tadeusz w pierwszym wydaniu. W jego oczach było coś więcej niż szacunek. Była tęsknota nieoswojona i głęboka. Dlaczego porzuciłeś literaturę? Zapytała w końcu cicho, nie chcąc zburzyć tej delikatnej atmosfery. Piotr westchnął. Zamknął oczy na moment. Bo urodziłem się między cyframi i tabelami. Mój ojciec był analitykiem, matka księgową. W naszym domu książki były ozdobą półek, ale nie pamiętam, by ktoś je otwierał. Uwierzyłem, że sukces to wykresy i podpisy pod dokumentami.
Aż któregoś dnia obudziłem się i zorientowałem się, że nie umiem pisać listu bez kalkulacji. Zamilkł. Wyciągnął rękę i otworzył stary tom z oprawą ze skóry. W środku, między pożółkłymi stronami, leżał zasuszony kwiat, fiołek o głębokiej purpurowej barwie. Jego płatki, choć wyschnięte, zachowały swój kształt z niemal nienaruszoną precyzją. Znalazłem go w ogrodzie mojej babci w Toruniu. Miałem wtedy siedem lat. To było lato, kiedy nauczyła mnie pisać litery odręczne. Nosiłem ten kwiat w kieszeni przez całe wakacje. Potem schowałem tutaj. W tej książce, którą wtedy pierwszy raz zrozumiałem, chciałem go komuś pokazać. Zofia pochyliła się i dotknęła delikatnie płatków. Były niemal bezwonne, ale miały w sobie coś, coś, co wywoływało wspomnienia, nawet jeśli nie były jej własne. Gdy podniosła wzrok, Piotr patrzył na nią. Był inny. Nie ten sam człowiek, który rozmawiał przez telefon o kontraktach. W jego twarzy było napięcie, oczekiwanie. Przyjechałem do Warszawy tylko po to, by cię zobaczyć. Słowa te zawisły w powietrzu, proste, bezpośrednie, bez romantycznego uniesienia, bez wyznań. Po prostu prawda. Zofia czuła, jak coś w niej się cofa, jakby przez chwilę nie mogła oddychać. Wszystko, co znała, było uporządkowane. Rozdziały, wykresy, godziny pracy. A teraz to jedno zdanie rozsadziło całą konstrukcję. Ja nie wiem, co powiedzieć, szepnęła bardziej do siebie niż do niego. Piotr nie oczekiwał odpowiedzi. Spojrzał w głąb sali. Może nie trzeba nic mówić. Czasem wystarczy dzielić ciszę i ciekawość, pozwolić, by książki mówiły za nas. Gestem zaprosił ją do dalszej wędrówki między regałami. Zofia zrobiła krok, potem drugi i w końcu ruszyli razem. Między tomami starych dzieł, wśród zapachu pergaminu i ciszy, która nie była martwa, lecz pełna znaczeń. Szli długo, nie spieszyli się. Czas nie miał tu władzy. Przeglądali tytuły, czasem wymieniali spojrzenia, czasem krótkie pytania. Ale większość rozmowy toczyła się w milczeniu. Między nimi, czyli między książkami. Na końcu jednej z alejek Piotr zatrzymał się. Usiadł na drewnianej ławie pod półką z dziełami Szymborskiej. Wyciągnął z torby cienki notes w twardej oprawie i podał go Zofii. To moje. Pisałem kiedyś, zanim wszystko się zmieniło. Otworzyła na losowej stronie. Były tam fragmenty zdań, czasem tylko jedno słowo. Pytania, rysunki, krótkie opisy snów. Jeden z wpisów brzmiał: jeśli stracisz język serca, nigdy już nie powiesz prawdy.
Zofia zamknęła zeszyt i spojrzała na niego inaczej. Nie jak na klienta, nie jak na mężczyznę, który ją zaskoczył, ale jak na kogoś, kto próbował odnaleźć siebie w świecie, który nie znał ciszy. Wyszli z biblioteki dopiero po godzinie. Zofia niosła w dłoni zasuszonego fiołka, jakby bała się go zgubić. Przed budynkiem Piotr odwrócił się i powiedział: Jutro wyjeżdżam, ale zostawię coś dla ciebie w kawiarni. Proszę, odbierz to. Co to będzie? Zapytała. Uśmiechnął się z nutą tajemnicy. Nie rzecz, wskazówka. Odwrócił się i odszedł w kierunku przystanku, nie oglądając się za siebie. Zofia stała jeszcze chwilę, zanim ruszyła w przeciwną stronę. Z fiołkiem w dłoni i dziwnym uczuciem, że właśnie coś się rozpoczęło, choć zupełnie nie wiedziała co. Minęło sześć miesięcy. Ulice Kazimierza znały już ich twarze. Ludzie szeptali o nowym miejscu z kawą i książkami, które nie przypominało niczego, co dotąd istniało w Krakowie. Cafe Literatury, otwarte tuż przy skrzyżowaniu ulic Józefa i Wąskiej, było owocem wytrwałości, ryzyka i dziwnej serii zdarzeń, które doprowadziły Zofię i Piotra nie tylko do wspólnego biznesu, lecz także do siebie nawzajem. Zanim pojawiły się półki z tomami Miłosza i tłumaczeniami Woolf, zanim aromat świeżo mielonego kardamonu mieszał się z zapachem papieru, były decyzje. Setki. Piotr, precyzyjny i analityczny, rysował plany, omawiał umowy najmu, analizował przychody potencjalne i realne. Zofia z zeszytem pełnym cytatów i przepisów wybierała kolory ścian, tkaniny na poduszki, a przede wszystkim książki. Każda pozycja na półce miała znaczenie. Każda została wybrana z myślą o rozmowie, jaką może zapoczątkować. Natalia Wiśniewska zrezygnowała z pracy w warszawskiej kawiarni, by dołączyć do nich jako menadżerka sali. Marek Zieliński, dawny kolega Piotra z liceum, teraz szef kuchni, testował przepisy na gryczane bułeczki z serem i ciasto marchewkowe z kremem z wanilii burbońskiej. A Janina Malinowska, emerytowana bibliotekarka z Lublina, której Piotr wysłał list z propozycją współpracy, przyjechała tydzień wcześniej z walizką pełną rękopisów i wspomnień. W dniu otwarcia panował porządek wyczekiwanej precyzji. Drewniane stoły w ciepłym orzechu rozstawione z rozmachem, miękkie fotele pod oknami, światło sączące się z mosiężnych lamp i regały aż po sufit, z drabiną na szynach, której użycie było rytuałem. Piotr krążył z tabletem, sprawdzając rejestr zamówień, uważny, ale nie nerwowy. Jego spojrzenie co chwila odnajdywało Zofię, nie na pokaz, nie z obowiązku, z potrzeby. Ona, w bordowym fartuchu, włosy związane w niedbały kok, powitała pierwszego klienta. Chłopak, może dwadzieścia dwa lata, z plecakiem z naszywką Uniwersytetu Jagiellońskiego Sięgnął po Kosmos Gombrowicza, zerknął na nią z uśmiechem. Ten zapach to kardamon i szczypta anyżu. Tylko dla odważnych, odpowiedziała, stawiając przed nim filiżankę. Lubisz Gombrowicza? Nie wiem jeszcze, ale coś mnie przyciągnęło. Zofia znała to uczucie. Spojrzała na Piotra. On też ją przyciągnął, choć nie wiedziała dlaczego. Choć nadal nie rozumiała, skąd wziął się ów pierwszy znak na serwetce i dlaczego właśnie ona miała go odczytać. Właśnie wtedy, gdy poprawiała oprawę starego tomu Norwida, dostrzegła kopertę. Nie miała znaczka ani adresu. Leżała wciśnięta za ekspres do kawy, prawie niewidoczna. Otworzyła ją ostrożnie. Tusz był granatowy, litery pisane ręcznie, pismo eleganckie, płynne. Gratulacje z okazji połączenia literatury i kawy. Od dekad czekaliśmy na takie miejsce w Kazimierzu. Jednak miejcie się na baczności. Nie wszyscy wielbiciele są przychylni. Są tacy, których przerażają wolne idee. Uważnie patrzcie. Uważnie słuchajcie. A. Zofia wstrzymała oddech. Słowa były chłodne, jak cień przesuwający się po ciepłym pokoju. Ale to, co najbardziej ją poruszyło, to pieczęć, tłoczona w kształcie pióra, identyczna jak ta z breloczka, który dał jej Piotr w pierwszych dniach ich znajomości. Złożyła list powoli. Przez głowę przeszła jej fala pytań. Kim był nadawca? Czy A obserwował ich od początku? Czy wszystko, co ich połączyło, było naprawdę przypadkiem? Piotr podszedł właśnie w tej chwili, niosąc dwie filiżanki. Postawił jedną przed nią. Gotowa na kolejny rozdział? Zapytał, nieświadomy tego, co trzymała w dłoni. Spojrzała na niego uważnie. Mężczyzna, który odnalazł swoją poezję wśród tabel. Partner, który ufał jej smakom, jej książkom, jej decyzjom. Westchnęła głęboko, ale nie z niepokojem, raczej z decyzją. Zmrużyła oczy i wsunęła kopertę do kieszeni fartucha. Przeszłość mogła się jeszcze odezwać, ale dziś, dziś należało do nich. Zawsze, odpowiedziała, ale ten rozdział piszemy razem, bez skrótów, bez notatek na marginesie. Uśmiechnął się, dotknął jej dłoni. A w tle słychać było przewracane kartki, espresso nalewane do filiżanek i czyjeś ciche: czy mogę usiąść tu obok? Tak kończyła się ta historia. Nie wielką deklaracją, nie zwrotem akcji, ale otwartym zakończeniem. Bo każda prawdziwa opowieść, która zaczyna się od książki, nie kończy się nigdy.